Siemaneczko, jestem igoxteam, witam was bardzo serdecznie z tej strony. Oczywiście, igoxteam. No i lecimy dalej z historią. W poprzednim materiale wydarzyło się dużo. A co? Musicie się upewnić, bo naprawdę zawodnikiem meczu został Axel Blaze. A czemu? No, jak obejrzycie odcinek i napiszecie e, mi z poprzedniego materiału, to dam wam serduszko. Dobra, a my tymczasem lecimy oczywiście dalej. Yy, mamy już naszego kochanego trenerka. Ostatnio go szukaliśmy, pamiętacie? Pamiętacie, szukaliśmy trenerka. A my teraz musimy sobie pójść na stację. Ciekawe mnie po co? A, bo my jesteśmy w dzień meczu. I musimy iść na stację mm, kolejową, moi drodzy. Czemu? Bo niedługo, właśnie w... dzisiaj jest ten moment, teraz jest ten czas, w którym przygotowujemy się właśnie do meczu z Akademią Królewską. Tak mi się wydaje. Tak obstawiam, moi drodzy, no bo co by innego to miało być. Co nie, moi drodzy, no co by tu mogło być? Dobrze, lecimy ze stacją oczywiście, y, musi nas wziąć pociąg, jestem Inazuma Town. Wow, jakby ten pociąg był tak szybki jak ta błyskawica, to na pewno bym się z nim przejechał. A wy? Napiszcie w komentarzu. Dobra. No i mamy... Ja nie wiem, czy oglądamy. No dobra, oglądamy. Będzie... Wow, to jest e, e, Królewska Akademia? Mm, nice, nice, nice. Wow, ej, to wygląda jak trochę taka fabryka, moi drodzy. Zobaczcie, to serio nie wygląda jak, ja nie wiem, jakiś e, budynek, nie wiem, jakiejś drużyny, tylko jak jakaś fabryka bardziej. Ja wiem, że to dziwnie mówię i wygląda, że to fabryka, ale serio mi się wydaje, że to jest fabryka. O nie, my będziemy tutaj bić się chyba z każdymi po kolei, no nie. Ja nie chcę się z wami bić, nie. Ja nie chcę się z nikim bić, serio. What? Znowu to samo. Dobra, idziemy do tego. Musimy iść do góry, bo na pewno coś się wydarzy. Uuu, moi drodzy, jesteśmy w końcu na stadionie chyba Akademii Królewskiej. Widać, bo są... W ogóle, wow, zobaczcie, jaki duży ten budynek jest. On ma cztery boiska. O kurde. Gdyby u nas takie w Polsce produkowali, no to na pewno by nie było problemów z yy, ilością meczy na jednym e, stadionie. To byłoby ciekawe. Cztery mecze w tym samym czasie. Uuu, to byłoby nawet ciekawe. Każdy by mógł sobie wybrać, gdzie dokładnie chce iść. No i jeden sobie wybierze tu, drugi wybierze sobie tu i ma różne mecze. No i spoko sprawa. U, mamy rozmowę pomiędzy drużyną. Cóż to takiego się wydarzy? Nice, mamy Darka, czyli trenera Akademii Królewskiej. Mamy naszego trenera oczywiście. No i mamy rozmowę pomiędzy Julian Sharpem, który gniótł nas w podłogę w pierwszych odcinkach, a teraz może w końcu to się zmieni i odwróci się rola. Ale no cóż, no musimy to się upewnić, musimy sprawdzić, czy wszystko było w porządku. No i teraz lecimy, chyba na prawdopodobnie do meczu się przygotowujemy. To jest prawdopodobnie dialog wprowadzający nas do meczu. Zobaczymy zaraz, co się wydarzy. Nasz, jest tu nasz kochany Bobby, oczywiście z nami, jak najlepszy y, kolega. No i tak, zaczynamy mecz, moi drodzy. Ej, dlaczego? What? Czemu my tak zaczynamy mecz? O co chodzi? O co chodzi? What? Ej, co jest?
Ej. Ej, co się dzieje? Dlaczego oni poszli do tyłu? What? Nani? Nani? O nie! O nie, moi drodzy. What? O nie, moi drodzy, przy... Mam nadzieję, że nikogo nam nie przygniotło. Uff, chyba wszyscy są cali. Ale, ej, Jack, coś ci jest? Po tej minie mi wygląda, jak było mu coś naprawdę, serio. Się wystraszyłem. Naprawdę. Mi to wyglądało strasznie. No, mi to nie wyglądało zbyt dobrze. Kto mógł się od... sprowadzić do takiego czynu? Kto mógł spowodować taką rzecz, żeby za wszelką cenę wygrać mecz? I to nawet nie, nie rozpoczynając meczu, no. Prawdziwy trener yy, gwarantuje zespołowi zwycięstwo nawet już przed meczem. <laughs> Ciekawe kogo to słowa. Napiszcie w komentarzu, a również też przypnę wam serduszko. Wiem, że troszeczkę zmieniłem formę, ale mam nadzieję, że ktoś tutaj ogarnie temat. A jeśli mówimy o... O... No i tak jest, moi drodzy, mamy mecz! Zaczął się meczyk, właśnie mamy mecz pomiędzy Królewską Akademią a Raymonem. Czy tym samym w końcu coś się zmieni? Czy coś wydarzy się pomiędzy tym meczem a tym, co się... Był pierwszy? Sprawdźmy to. Mam nadzieję, że nasz poziom dorównuje, jak, aczkolwiek trochę mi nie chce się wierzyć w to, że damy radę pokonać Królewską Akademię od tak sobie. W końcu to jest jeden z najlep najlepszych zespołów w kraju. Przez czterdzieści lat wygrywali, no przecież no. W ogóle ciekaw jestem, jak oni przez, przez czterdzieści lat wygrywali. Ciekawi mnie to. Ciekawi, naprawdę. Dobra, mamy Królewską Akademię, moi drodzy, mamy Królewską Akademię, no i tym samym lecimy, zobaczmy co. Kinga mamy, uuu, ma obronę pięćdziesiąt jeden, no proszę, tu mamy kopnięcie trzydzieści jeden, słabe kopniaki, uuu, czterdzieści sześć, ale to wychodzi na to, że King jest najlepszy. Dobra, sprawdźmy sobie te niki. Mamy Power Shield, full Power Shield, w ogóle co to jest half shoot, nie wiem, dobra, nieważne. Imper, uuu, lululululu, patrzcie moi, aha, bo my mamy po prostu trochę wyższy poziom, mi się tak zdaje, piłkarzy, dlatego mamy jakby lekką przewagę, bo coś tak czuję, że przez te sparingi, no, wyszło jak wyszło, no niestety, no. Ej, nie, jakie quit? Co ty, co ty mi robisz? Jakie quit? Co to ma być? Jakie, nie ma żadnych quitów. Dobra, Bobby, Jack, Deck, Pyk, Max, Kevin, Kevin, Dragonfly, czy tym samym ujdzie mu to na sucho, tak jest, moi drodzy. Zigzag Spark pokonał dwóch zawodników i leci prosto na bramkę. Czy poradzi sobie zawodnikiem, którym jest właśnie King, najlepszy bramkarz w kraju? Czy powiedzie mu się? What? Jaki offside? Co jest? Ej, ja tego nie uznaję. Dlaczego offside? Przecież byliśmy na dobrej linii, no. Kevin, przyjmij to. No nie, no, no coś ty zrobił. Ojeju. Po co żeś podał, ty geniuszu, ty? Ja zmarnowałem T P, a ty żeś podał, kurde, piłkę do bramkarza.
He, poradzisz sobie, proszę cię, poradź sobie, Kevin. Ej, co to jest za technika? What? W ogóle tego nie było w Inazumie, tak szczerze powiedziawszy. Nie no, ja oczywiście się zgrywam, że nie wiem, co to za technika, ale no, szczerze powiedziawszy, jej nie było w Inazumie, dlatego, no wiecie, no. Musicie chyba ogarnąć sytuację. Proszę państwa, czy Timmy poradzi sobie tak? Jest Timmy mały, brzdąc, ale poradził sobie z tym niesamowitym wyzwaniem. Czy to będzie odpowiednie wyzwanie? Tak, jest podanie do Blaze'a. Blaze, czy da radę podać do Kevina? Niestety tym samym mamy podanie, no nie w tą stronę, co trzeba. Eee, wow, ale nas jadą, moi drodzy, co się dzieje? Wow, serio, ej, co się dzieje? Ej, strasznie nas jadą, moi drodzy. Ej, wow, o, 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 nie, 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 nie. Żadny, żadny... Uuu, Blade do atak! Nice. Spróbuj tego. Co to jest? Co? Skąd ty masz tą technikę? Eee, nieważne. To jest technika z trzeciego sezonu, tak B T W, moi drodzy. Więc żeby nie było, to jest technika z trzeciego sezonu, naprawdę. To jest technika takiego użytkownika, który nazywał się Thor, więc taka ciekawostka dla was. Uuu, dają boosta sobie Fire... Co się dzieje? Uuu, lulululululu, dobra. To tym razem atakuje z pełną mocą, moi drodzy, czy przebijemy się tym samym? Mamy smocze? Tornado! I leci na bramkę, czy światło bramki ujrzy tą piłkę, czy King po obroni. No, jeśli myślisz, że obronisz technikę Hisatsu, nawet po buście, przy bramkarzu, który ma pięćdziesiąt jeden obrony, to chyba się mylisz. No i tak jest, moi drodzy, tym samym mamy wynik jeden do zera. Musimy niestety zmienić troszeczkę formację ze względu na to, iż nasz Kevin Dragonfly, no tutaj niestety już odpadł z gry, praktycznie nie ma T P, musimy go zamienić, zrobimy bardziej e, F, ofensywną formację, zrobimy sobie tak. E, moi drodzy, czekajcie, sprawdzę sobie jego techniki. E, jak u was to wygląda? U ciebie dobra, czyli mogę cię wziąć na to, będziemy mieli tym razem formację e, Axel and Steve oraz Nathan e, i też na, nasz kochany kolega. Zobaczymy, czy poradzimy sobie. O, ty, Steve, podanie do Steve'a. Do Axela. Axel podaje do Steve'a, co się dzieje, jaka piękna wymiana podań, czy tym samym przebijemy się? Tak jest, moi drodzy, strzelamy. Zrzut Inazumy, czy z rzutem Inazumy przebijemy się? W końcu ten strzał ma aż czterdzieści cztery T P, co jest dość dużo. No nie jest to jakiś mega słaby strzał, ale też nie jest jeden z najlepszych, no bo jednak najlepsze strzały pewnie tu zabieram około sześćdziesiąt T P, coś mi się tak... Wow, mamy pierwszą technikę Kinga, czy sobie poradzi z tą techniką? Uuu, pełna tarcza mocy, nie obroniła, ciekawe, no to jednak troszeczkę słaba ta technika, powiem wam. Dość słaba, no niezbyt ciekawa. No myślę, że bardziej opcjonalna przydałaby się nam oficjalnie. Bardzo nam by się przydała oficjalnie ta technika. Mamy powtóreczkę, mamy powtóreczkę, moi drodzy, mamy, ale no nie wiem, czy warto oglądać powtórki. What? Przepraszam was. W ogóle to się nagrywa.
Nagrywa się, dobrze, dobrze, dobrze. Już się wystraszyłem, że to się nie nagrywa, już mi było smutno. Ale mamy dwa do zera, no. Pokażecie, na co was stać, a Królewska Akademia? No myślę, że... Uuu, ale mamy Dekera. W ogóle to jest Decker, moi drodzy, to jest... Mm, jak to było? La laboratorium Dec... Dekte... Dextera. Nie wiem, nie pamiętam już go. Ja już, go, ja już tego nie pamiętam, tej bajki. Ale to było, było coś takiego. Laboratorium Dekte, Dek, Dekera, Dek... Czekaj. Nie wiem. Napiszcie w komentarzu po prostu. Wie, ja, wiecie, na pewno wiecie, o co mi chodzi. Po, po prostu mnie poprawcie. Pozwalam wam. Naprawdę pozwalam was mnie poprawić. Chciałbym bardzo, żebyście mnie serio poprawili. Dobra, mam pewien pomysł. E, ty chyba możesz e, użyć Zigzag Spark, tak? Tym samym mamy Zigzag Spark. Wow, nawet mamy boosta z Dekera, tym samym, no, mm, mamy dzięki temu możliwość napadnięcia, ale niestety czas nam się skończył. Jeszcze faul! Ale czas już się skończył, mordo! Ej, co to ma być? No dawaj, pokaż, na co cię się stać. Wow! Nathan może zabrać piłkę niesamowite. Wow, sto cztery, sto pięć T P. No już nawet niezłe sumki mają, moi drodzy, bo to wygląda tak, że szczerze powiedziawszy myślałem, że to się skończy u nich na sumce dwucyfrowej, ale jednak się udało w końcu wbić trzycyfrową. W ogóle jestem ciekaw, czy w której Inazumie da się wbić sumkę czterocyfrową, ale coś mi się wydaje, że no ciężko by było, ciężko by było naprawdę. Trzeba by się nieźle postarać. Czy my w ogóle im pozwolimy strzelić? No nie wiem. Na pewno nie chciałbym im pozwalać strzelać, bo to zgubi nas, bardzo nas zgubi. Wow! Klon faker! E, fejkowe klony, tak B T W. Y, to się chyba tak tłumaczy, tak przynajmniej mi się wydaje. Nie wiem, nie wiem, nie jestem y, pewny. Te nazwy z Inazumy nie są cał dokładnie przetłumaczone też z japońskiego na angielski, więc to tak średnio wygląda czasami tłumaczenie niektórych technik, ale dubbing polski rozwala i tak całkowitą sytuację w każdym tym. Oni zawsze muszą chyba rozwalić sytuację, co nie? Oni zawsze muszą nie tak jak trzeba zrobić ten dubbing. No kurde, jak można z chłopaka zrobić dziewczynę, albo nie wiem, z ognistej zamieci zrobić ogniołamacz? Od kiedy Faja Blizzardon to jest ogniołamacz? Się pytam. Ogniołamacz. Blizzard to jest zamieć, a Faja to jest ogień. Faja Blizzardon to jest ognista zamieć. Co to ma być, moi drodzy? To jest po prostu zdzierstwo biały dzień. Zdzierstwo. Naprawdę. No ja się na to nie godzę, naprawdę, moi drodzy. No ja nie będę się na takie rzeczy godził. Dobra. O, niedobrze. Niedobrze. Poradź sobie z nim, Blaze, proszę cię. Wow, poradził sobie, tak jest, moi drodzy, Blaze poradził sobie i leci na bramkę, czy to będzie kolejna bramka? I mamy zrzut Inazumę po raz drugi, czy będzie trzy do zera, czy może sam King weźmie się do roboty i w końcu obroni. W ogóle sto T P ma nadal po użyciu full power shieldu, ciekawe. Ona musi zabierać nawet, według mnie teoretycznie pewnie zabiera trzydzieści, nie wiem, zaraz zobaczymy. Miał sto.
Mm, ona więcej zabiera niż trzydzieści. Ona zabiera po czterdzieści albo pięćdziesiąt, patrząc na ten pasek, ale to tylko po, na pasek mogę tak e, teoretycznie sprawdzić, no bo nie jestem pewny stuprocentowo. Na razie dopóki mam siłę, to strzelamy. Mam nadzieję, że nam się to powiedzie. I że to będzie jakakolwiek możliwa szansa na to wszystko. Na razie po prostu nacieramy. No i oczywiście po meczu od razu skończę odcinek, no bo no nie będę przedłużać jakoś zbytnio długo, co nie, moi drodzy, nie będę przedłużać, no bo przedłużanie jest nie w moim stylu. Nie w moim, nie, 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 nie. Dobra, mamy. Proszę państwa, nie możemy strzelić tym samym. Axel Blaze musi uderzyć z całej siły po prostu bez techniki Hisatsu. Czy to w ogóle by weszło? Nie wiem. Wow, co, ej, co je... Ej, czekajcie, muszę to zobaczyć. Mi się, ja nie chcę w to wierzyć, patrzcie. Podanie Steve, Steve pięknie podaje. Mamy zwykły strzał na bramkę. Co ty zrobiłeś, King? Co ty zrobiłeś, mordo? To jest najlepszy bramkarz w kraju. To jest najlepszy bramkarz w kraju. No po prostu, no nie. Miałeś... On na sto procent miał T P na użycie techniki Hisatsu jeszcze. To ja się pytam, po co takie rzeczy? Po co? Ja nie rozumiem. Ja, ja nie rozumiem. Ja, ja już nic nie wiem. Naprawdę, ja nic nie wiem. Serio. Moi drodzy, ja nic nie wiem. Ja się nie znam. Ja po prostu sprzątam. Czy Axel Blaze... Wow! Ale Axel Blaze, szczerze powiem... Wybaczcie za to wow, ale serio Axel Blaze jednak jest trochę... Uuu, mamy Juda Sharpa, niedobrze. Cóż to za podania przepiękne, czy... A w ogóle może pozwolimy strzelić teraz, co wy na to? A, niech mają szansę, chłopaki. No tak, cool. Uuu, iluzja piłki, proszę państwa, ale mi się nie wydaje, żeby taki użytkownik mógł używać techniki ich kapitana, co to się dzieje? I proszę, mamy strzał gniewu, czy to będzie ten strzał, czy to będzie to? W ogóle ciekawe, bo Mark ma osiemdziesiąt dziewięć T P. Ma, aha, to był zwykły strzał, a ja używam boskiej ręki. Używam potężnej techniki po to, żeby obronić zwykły strzał. No logiczne. No w sumie logiczne, oni są silniejsi oficjalnie od nas. Tak samo jak nieoficjalnie. Ej, coś ty zrobił! Coś ty zrobił, Mark! Co to było? Nie! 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 Ej, serio, ej, moi drodzy, bo <laughs> to ja się wystraszyłem szczerze. Co on odwalił, Mark? Uuu, ale widzę, że ich techniki są na wyższym poziomie T P ku, bo oni nas jadą. Patrzcie. Każda z tych technik nas jedzie dość mocno, więc... E, Earthquake, Brow dwa. Jadą nas jak chcą. Ym, ale dajemy jakoś radę, co prawda czas się już kończy, ale nieważne, nas to nie interesujemy. Idziemy coraz dalej do przodu, pokażę wam tylko i wyłącznie wynik. I w sumie na tym się skończy odcinek. Obiecałem, macie, będziecie mieli dzisiaj te dwa odcinki.
What happened? Serio? No i tym samym mamy... Mamy... Dość... No dość jakiś tam level up. Dobrze, moi drodzy, ja robię save'a. Tu się z wami żegnam. Pamiętajcie, by dać łapkę w górę. Pamiętajcie, by napisać w komentarzu to, co was prosiłem. No i pamiętajcie, by zmienić y, przycisk subskrypcji kanału z koloru wschodzącego słońca na kolor chmur na niebie. Pamiętajcie, żeby oglądać do końca. Cześć, na razie, hejka, pa pa. Na razie.